Stacja TVN ruszyła z 14. edycją teleturnieju Milionerzy. Czy tej jesieni poznamy kolejnego, szóstego zwycięzcę, który sięgnie po 1 000 000 złotych? W 664 odcinku teleturnieju Hubert Urbański zadał uczestnikowi gry pytanie za 500 złotych na pół gwizdka to, uczestnik obstawił ostatecznie odpowiedź C. Czy słusznie? 10 pytań za 500 złotych z milionerów. Szybki kwiz dla prawdziwych bystrzaków na pół gwizdka, to powiedzenie oznaczające pracę wykonaną nie do końca poprawnie lub połowicznie. Inaczej można powiedzieć, że jest to praca po łękach. Zatem prawidłowa była odpowiedź C. Uczestniczka wygrała 500 zł i mogła grać dalej. 19 września 2022 po raz piąty w historii tego programu padła główna wygrana. Zawodnik musiał odpowiedzieć na pytanie o kompozytora popularnego w Azji utworu Modlitwa Dziewicy. Szczęśliwym zwycięzcą został Tomasz Orzechowski, który uwielbia kwizy i od lat bierze udział w teleturniejach. Dotychczas w Milionerach główna wygrana padła 5 razy. 1 000 000 złotych w polskiej wersji programu wygrali Krzysztof Wójcik, który swoje pytanie za milion usłyszał w 2010 roku oraz Maria Romanek, która dołączyła do niego w 2018 roku. Kolejna była Katarzyna Kant, Wysocka z Gdańska. We wrześniu ubiegłego roku czwartym milionerem został Jacek Iwaszko, który odpowiadając na pytanie, kiedy rozpoczęło się drugie tysiąclecie, wygrał 1 000 000 złotych. Poprawna odpowiedź brzmiała: 1 stycznia 1001 roku. Stacja TVN postanowiła odświeżyć teleturniej Milionerzy. Będzie można wygrać aż 2 miliony złotych. Niestety zasada ta dotyczy tylko odcinków specjalnych, a tych TVN zamierza wyemitować 8. Uczestnicy zostaną wyłonieni w drodze castingu, do którego można się już zgłaszać poprzez specjalny formularz na stronie tvn.pl. Ale na tym nie koniec nowości. Zobacz też, Milionerzy. Dla jakiej strefy charakterystyczne są Passaty? Milionerzy. Nie należy do rodziny różowatych milionerzy. Biały krzyż rycerzy maltańskich jest podobny do herbu Wejherowa czy Malty.